Cześć, z tej strony Karol Bocian. Ostatnio dostałem pytanie od widza, jak zrobić w aplikacji takie coś. Przykładem jest aplikacja do tworzenia zadań w firmie, do których dostęp mieliby pracownicy. Ja jako pracodawca mam możliwość tworzenia paru takich, jeżeli je posiada, czyli kilku firm, aby nie mieć wszystkiego w jednym miejscu. Po dodaniu takiej firmy mamy możliwość do przechodzenia między tymi firmami. Generuje się tam nam nowa strona, czyli dodana firma. Gdy przechodzimy na firmę, bla bla, to pokazuje nam się panel z zadaniami, gdzie znajduje się nazwa firmy, która została wybrana. Zatem w skrócie jeszcze raz mamy zrobić aplikację, w której mamy użytkownika. On w tej aplikacji, taki użytkownik może mieć wiele firm i w każdej firmie są różne zadania. Każda firma ma jakieś zadanie do wykonania, tak żeby pracownicy należeli na przykład tylko do jednej firmy. Pracownicy z jednej firmy należą do tej firmy i tylko tam widzą zadania z tej właśnie firmy. Więc mamy tutaj troszeczkę zagadnień. Na początku oczywiście rejestracja naszego użytkownika i zrobimy sobie to wszystko po kolei. Więc mamy użytkowników już na dzień dobry, tabelę z użytkownikami jest. Zrobimy sobie rejestrację naszego użytkownika. Potrzebujemy tutaj input 1 do hasła. Tutaj będzie e-mail i hasło. To jest wymagane. Ctrl D kopiuję i będziemy mieli jeszcze hasło, password. Więc bierzemy sobie password. Jest. OK. I tutaj damy sobie e-mail. Dobra. Więc mamy e-mail i potem wszystkim zrobimy register i zarejestrujemy naszego użytkownika. Register. OK. Potem wszystkim przejdziemy sobie do nowej strony po rejestracji, więc za chwilę zrobimy nową stronę. Klikamy w przycisk Register i robimy Sign the User Up, abyśmy mogli zarejestrować kogoś. Kogo rejestrujemy? Tutaj wpisujemy w input email value, w hasło wpiszemy input password value. OK. Ja będę tu wymagał potwierdzenia maila, po prostu potem wszystkim zrobimy reset relevant inputs oraz pójdziemy do strony go to page. Jeszcze żadnej nie mamy, ale sobie zaraz zrobimy. Tworzymy nową stronę, nazwiemy ją po prostu admin. Admin. Jest, więc pójdziemy sobie do strony admin. Dobra. Jak mamy już tą stronę admin, to możemy ją troszeczkę zabezpieczyć i zrobić workflow, że jeżeli tutaj ładujemy naszą stronę, page is loaded, jeżeli jest załadowana, to wtedy current user is logged out, jeżeli jest wylogowany, nie jest zalogowany, to zrobimy go to page, czyli przegonimy go do strony głównej. OK. Mamy więc sobie coś takiego i następnie mamy ten panel już admin. Tutaj nasz użytkownik będzie mógł dodawać sobie firmę. Więc dodamy sobie grupę, której layout ustawię kolumn od góry do dołu. Możemy też strony tutaj ustawić kolumn od góry do dołu. Niech to wszystko będzie na środku. Szerokość ustawimy sobie 800. Robimy sobie szybkie rozwiązanie. OK. Normalnie ta strona, ta nasza grupa content ją nazwiemy, Nie wyświetla nam się, jest ukryta, collapse when hidden, OK, i wyświetlimy ją tylko wtedy, kiedy nasz użytkownik jest zalogowany. Current user is logged in, wtedy nam się to wyświetla. OK, i tutaj potrzebujemy formularz do dodawania nowej firmy, więc potrzebujemy inputa. Jest input, ustawimy go na środku, jest, dodam tu przestrzenie pomiędzy elementami jeszcze, na przykład 10. Mamy tutaj sobie company name. Company name. To pole jest wymagane, jak tworzymy sobie nową firmę. Niżej dodamy już przycisk po prostu add. Add company. Dodajemy firmę, może troszeczkę szerszy, na przykład 300, OK, i też ustawimy go na środku. Po tym, jak dodamy sobie tą firmę, idziemy do naszej bazy danych i robimy create a new thing i dodajemy sobie nową firmę. Nie mamy takiego typu, więc tutaj wpiszemy sobie company, zrobimy nową tabelę z firmami, ustawimy tam jej nazwę, więc stworzymy sobie nowe pole typu tekst, OK, i tutaj ustawimy to, co wpisaliśmy w company name input value. Po tym wszystkim ja jeszcze ustawię sobie sluga, po to, żeby każda firma miała unikalny taki ID, ładniejszy, dla ludzi lepszy, fajniejszy do czytania, więc set things of slug, ustawimy sobie rezultat kroku pierwszego, a jako slug ustawimy to, co mamy w tym naszym name, czyli rezultat kroku pierwszego, nazwę. Więc to będzie nam, każda firma będzie miała sluga w postaci nazwy swojej. Jak się będą nam powtarzały nazwy tych firm, to Bubble zapewni nas o tym, żeby to wszystko ładnie wyglądało. I po tym wszystkim pójdziemy do strony go to page, bo tak było tu napisane, że jak ktoś doda firmę, to przenosi nas do tej strony z tą firmą. Przechodzimy do strony i tu weźmiemy sobie znowu nowa firma, company, jest, OK, i przejdziemy do tej firmy. Do tej firmy, więc data to send chcemy wysłać jakieś dane, ale nasza strona jeszcze nic nie przyjmuje, więc pójdziemy do naszej strony company i ustawimy tutaj typ type of content company, więc ona teraz będzie przyjmowała sobie company. Ona będzie brała je z tego naszego sluga, którego ustawiliśmy, bo tak niesamowicie, fantastycznie działa Bubble, że będzie nam to ładnie wykrywało. Więc pójdziemy do strony company i musimy tutaj wypełnić data to set rezultat kroku pierwszego, czyli to, co zrobiliśmy. Jak już jesteśmy tutaj na stronie tego naszego admina, jeszcze raz wyświetlimy sobie grupę content, to niżej możemy wyświetlić sobie repeating group ze wszystkimi naszymi firmami, czyli szukamy w naszej bazie danych wszystkich firm, company, które zrobił nasz użytkownik. Created by current user, bo tutaj szukamy firm, których jesteśmy właścicielami. Dobrze, ustawimy sobie brak limitu w wierszach Może pełna szerokość od 0 do nieskończoności, wysokość też od 0 do nieskończoności. Ustawimy tutaj typ wiersz i ustawimy sobie jeszcze minimalna wysokość na 0. Dodamy tutaj tekst z company name, więc do tej naszej repeating group dodaję sobie tekst, pełna szerokość od 0 do nieskończoności i wysokość i tu wpiszemy sobie po prostu company name. OK. Jak klikniemy sobie w to, to też pójdziemy do tej strony z firmą, więc zróbmy sobie add workflow, go to page i pójdziemy do strony z firmą. Dataset current sales company. Więc tym sposobem robimy sobie nowe firmy i przechodzimy do tej strony. Zobaczmy sobie jeszcze szczegóły tego naszego zadania. Tutaj mamy jeszcze, generuje nam się nowa strona, OK, czyli dodana firma. Gdy przechodzimy na tę firmę, na przykład bla bla bla, to pokazuje nam się panel z zadaniami, gdzie znajduje się firma, która została wybrana. Więc co potrzebujemy jeszcze? Company, wchodzimy sobie w naszą firmę i tutaj znowu ustawiamy warunek, że jeżeli nasz użytkownik jest niezalogowany, to też żeby go gdzieś indziej tam przekazało. Więc robimy sobie tutaj workflow, page is loaded i tylko zalogowani użytkownicy będą mogli sobie tutaj wejść. Only when current user is logged out, wtedy go to page, znowu przerzucimy naszego użytkownika do strony głównej. Add index jest. Następnie znowu dodam sobie tutaj grupę, ustawię znowu tryb tutaj kolumn, w tej naszej grupie też ustawię sobie kolumn, teraz może damy sobie border, znowu ukryjemy sobie tą naszą grupę, collapse when hidden, dodamy warunek. Jeżeli nasz użytkownik jest zalogowany, to wtedy wyświetlimy sobie tą naszą grupę, ustawimy ją na środku, znowu nazwę ją content. OK. Więc mamy sobie naszą grupę i tutaj przede wszystkim nasza strona ma company. Jest typu company, więc ta grupa też ustawimy typ company i weźmy od naszej current page company informację i wyświetlimy sobie tutaj tekst z nazwą naszej firmy. Parent company name w trybie jakimś większym, na przykład heading 1, pełna szerokość od 0 do nieskończoności i tak samo wysokość od 0 do nieskończoności jest. I niżej będziemy chcieli wyświetlić jeszcze zadanie, więc dodamy sobie jeszcze opcję dodawania zadań, task name na przykład, to też jest pole wymagane, ustawimy sobie to na środku, niżej oczywiście przycisk add task, też ustawimy na środku. Jak klikniemy sobie w ten przycisk, to co zrobimy? Zrobimy create a new thing, dodamy nowe zadanie, nie mamy jeszcze takiego zadania, więc tutaj wybierzemy sobie task, OK, i wpiszemy tutaj w nowe pole task name, to co dodaliśmy w tym naszym inpucie, to jest tekst. Tutaj wpiszemy sobie input task name value, ale jeszcze przypiszemy do konkretnej firmy, abyśmy wiedzieli, z jakiej firmy należą to zadania, żebyśmy wyświetlali wszystkie zadania później danej firmy. Więc dodajemy nowe pole company typu company I wypełniamy sobie parents group company. Jest. Po tym wszystkim zrobimy reset relevant inputs, a niżej znowu wyświetlimy sobie repeating group. Jest nasze repeating group, bez ograniczeń wierszy, 0. Tak samo tutaj pełna szerokość od 0 do nieskończoności, wysokość od 0 do nieskończoności, typu wiersz i wyświetlimy sobie tutaj wszystkie zadania z tej konkretnej firmy. Więc idziemy do naszej bazy danych, szukamy wszystkich zadań, takich, które należą do tej firmy, równa się parents group company i posortujemy je po nazwie, na przykład czy malejąco nie. I wyświetlimy sobie te nasze teksty, więc Ctrl D, duplikuję sobie ten nasz tekst tutaj, przesuwam wyżej do repeating group, wyświetlam teraz tutaj current cells task name, już ładnie mi Bubble to podmienił, ale już w stylu body zwykłym, więc będziemy mieli sobie tutaj zadania. Jeszcze raz duplikuję sobie ten nasz element i wyświetlimy sobie też current task company name. Ctrl D zadziałało i będziemy jeszcze wyświetlali nazwę tego naszego elementu. Add task, zobaczmy jeszcze tutaj, mamy tworzenie zadania, reset relevant inputs, super. Po tym wszystkim też możemy jeszcze sobie sluga ustawić, żeby później móc przechodzić do na przykład strony tylko z takim zadaniem, tak żeby miał ładne ID, więc też możemy rezultat kroku pierwszego i w slug ustawić rezultat kroku pierwszego name. OK. Zamienię sobie tutaj kroki. Zróbmy testy teraz naszej aplikacji. Więc przejdziemy sobie do strony głównej. Mamy tutaj company. Ja przechodzę do strony głównej. Jeszcze raz, strona główna. O, od razu nas Bubble przerzuca. Jeszcze wyłączę tryb debug i zróbmy testy. Mamy e-mail jakiś. Przykład karol@bocian.pl, jakieś hasło. Klikamy register, jesteśmy zarejestrowani. Przechodzimy do strony admin. Możemy tutaj dodać firmy. Company 1, OK, add jest, pojawiła nam się niżej. Możemy sobie od razu przenosi nas do tej strony z firmą pierwszą, więc możemy zrobić sobie task 1, add task, OK. Możemy dodać task 2, add task. Możemy dać trzecie zadanie, jest, OK. Wracamy sobie do wszystkich naszych firm. Weźmiemy sobie, dodamy jeszcze drugą firmę, add company, bo tutaj nie zrobiłem resetowania po tym wszystkim, więc wróćmy do strony z adminem i jak mamy tutaj ten nasze flow, zróbmy sobie reset relevant inputs jeszcze, żeby po wpisaniu tych wszystkich rzeczy wykasowało nam to, co wpisaliśmy, nazwę firmy. Więc jeszcze raz odświeżamy sobie, wracamy tutaj i znowu mamy drugą firmę, mamy jeszcze trzecią. OK, wracamy znowu do admina, klikamy na przykład druga firma. Zobaczcie, zadań nie ma żadnych ta firma, więc dajemy sobie task 2, jest task 3 i możemy teraz pójść do bazy danych i zobaczyć jeszcze, jak to wszystko tutaj wygląda. Więc mamy sobie użytkownika, który jest po prostu użytkownikiem. Oczywiście tutaj trzeba byłoby postawić jeszcze reguły prywatności, że na przykład zadania są widoczne przez użytkowników tylko tych, które należą do którzy należą do danej firmy. I też trzeba byłoby tu jeszcze zrobić, zaimplementować pracowników takiej firmy, ale już to nie było w obrębie tego zadania. Mamy więc jeszcze firmę i ją też trzeba byłoby obskryptować tutaj tymi zasadami prywatności. Ale mamy sobie firmę, która ma nazwę i twórcę, właściciela firmy. Mamy zadania, które należą do jakiejś firmy i mają po prostu nazwę. I mamy użytkownika, który jest po prostu użytkownikiem. Jak pójdziemy do update'a, to zobaczymy, mamy jednego użytkownika, mamy zadania, które należą do różnych firm. Tutaj możemy sobie wyświetlić inaczej trochę te nasze firmy po nazwie i tak samo zadania po nazwie. OK, więc mamy sobie tutaj zadania, które należą do firmy drugiej oraz inne zadania, które należą do firmy pierwszej. No i mamy tutaj trzy firmy zrobione. I tym prostym sposobem możemy robić właśnie aplikacje tego typu, że mamy właściciela, który ma wiele firm i później dodając takie firmy przechodzi sobie do stron konkretnych. Zobaczcie, tutaj jest slug dodany na samej górze, więc jest też ładny URL. Możemy go przekazać na przykład naszemu zespołowi, aby mógł on pracować razem z nami. I to wszystko, co chciałem Ci dzisiaj pokazać. Bardzo dziękuję za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli masz jakieś pytania, to pisz do mnie mailem albo po prostu w komentarzach na YouTubie. Cześć!